Najnowsza edycja The Voice of Poland rozpaliła emocje widzów nie tylko ze względu na muzyczne talenty, ale przede wszystkim dzięki iskrzącemu konfliktowi między jurorami. Kuba Badach i Michał Szpak, dwie muzyczne osobowości o skrajnie różnych charakterach, stali się głównym tematem rozmów jeszcze przed oficjalnym rozpoczęciem show. O ich napięciach mówiono już w połowie sierpnia, kiedy to plotkarskie portale zaczęły spekulować o potencjalnych tarciach na planie. Z jednej strony Michał Szpak, który jest znany z teatralnego stylu i zdolności przyciągania uwagi, zdaje się bawić publiczność swoim ekstrawaganckim podejściem. Z drugiej strony Kuba Badach, nowy juror w programie, który wypowiada się zdecydowanie bardziej rzeczowo i profesjonalnie, co niekiedy wydaje się kolidować z flamboyantnym stylem Szpaka. Według anonimowego źródła cytowanego przez portal Plotek, umieszczenie ich obok siebie to ryzykowne posunięcie, które może prowadzić do napięć. Mimo to, Lanberry, inna gwiazda związana z programem, ma nieco inny pogląd na tę sytuację. Jej zdaniem, dynamiczna i błyskotliwa wymiana zdań między panami, pełna ciętych ripost, przyczynia się tylko do zwiększenia atrakcyjności programu. Ta mieszanka charakterów, choć wywołuje spięcia, może jednocześnie stanowić klucz do sukcesu tej edycji, przyciągając widzów ciekawych, jak potoczą się kolejne odcinki. Ostatnie wydarzenia w The Voice of Poland dostarczają widzom nie tylko muzycznych emocji, ale także interesującej dynamiki między jurorami. Kuba Badach, znany z bardziej stonowanego podejścia, a Michał Szpak, wokalista o wyrazistym stylu, tworzą na ekranie niezapomniany duet. Ich interakcje, pełne żartów i ripost, przyciągają uwagę publiczności, czyniąc każdy odcinek nieprzewidywalnym. Niedawno podczas jednego z odcinków Szpak, z charakterystyczną dla siebie ekspresją, zaczął robić żarty na koszt swojego kolegi, co na moment odciągnęło uwagę od głównego wydarzenia. Badach nie pozostał dłużny, szybko odpowiadając mu podobnym żartem. Mimo widocznej różnicy w stylach, obaj panowie wydają się świetnie uzupełniać, co stanowi o sile programu. Paulina Chylewska, prowadząca show, również zauważyła tę unikalną chemię między jurorami. Jednak Andrzej Piaseczny, były juror, postanowił zachować w tej sprawie milczenie. W kontrze do tej dyskusji, Badach w wywiadzie dla wp.pl podkreślił, że pomimo pozornych napięć, ich relacje są pełne szacunku. Z Michałem znamy się już od paru ładnych lat. Zagraliśmy razem kilka tras.
Bardzo go cenię jako człowieka, ale głównie artystę, bo to jest po prostu fenomenalny wokalista. Facet, który ma wielki talent. Potrafi być na scenie i ma ogromną charyzmę, mówi Badach, podkreślając, że ich współpraca jest oparta na profesjonalizmie i wzajemnym szacunku. Interesujące jest, że mimo różnic, wszyscy jurorzy, w tym Lanberry, Tamsen i Baron, są zgodni co do jednego, każdy z nich zna się na swojej robocie. To profesjonalizm i pasja do muzyki łączy ich, pomimo różnic w stylach i podejściach, co tylko dodaje The Voice of Poland głębi i autentyczności.